Spent twenty-four hours, I need more hours with you. You spent the weekend getting even. Ooh. We spent the late nights making things right between us. But now it's all good, babe. Roll that backward, baby, and play me close.
Moi drodzy, studniówka klasy trzeciej A i trzeciej D drugiego liceum ogólnokształcącego oraz czwartej D Technikum numer jeden w Gorlicach właśnie się rozpoczęła. Poloneza czas zacząć. Dziękuję bardzo.
Good, babe. Roll that backward, baby, and play me close. These girls like you run round with guys like me till sundown when I come through. I need a girl like you, yeah, yeah. Girls like you love fun and yeah, me do what I want when I come through. I need a girl like you, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. I need a girl like you, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, I need a girl like you. I spent last night on the last flight to you. I took a whole day up, trying to get way up. Ooh. We spent the daylight trying to make things right between us. But now it's all good, babe. Roll that backward, babe, and play me close. Yeah, 'cause girls like you run round with guys like me till sundown. When I come through, I need a girl like you, yeah, yeah. Girls like you love fun and yeah, me do what I want. I come through, I need.
Jak szły przygotowania do Poloneza?
Było ciężko i intensywnie. Ćwiczyliśmy na każdym prawie W F-ie, a teraz jeszcze tuż przed studniówką mieliśmy dwie próby. Myślę, że wszyscy są zmęczeni.
Jak wyglądały przygotowania do studniówki?
No jesteśmy taką wyjątkową klasą, że akurat my robimy wszystko na szybko. Nasze przygotowania do studniówki odbywały się trzy miesiące przed samą studniówką.
Nawet mniej.
Nawet mniej, więc była organizowana na szybko, ale jak widać, bawimy się świetnie i nie ma z tym żadnego problemu.
Jak wspominasz swoją studniówkę?
Moja studniówka była rok temu, też Górka. Wspominam bardzo dobrze, najlepsza impreza, na jakiej byłam. <laughs>
Ile czasu zajęło Ci wyszykowanie się na studniówkę?
E, sukienkę kupiłam w sumie w listopadzie i to był taki myk, że od razu weszłam i ją kupiłam. A dzisiaj tak może godzinę, półtorej, ja jakoś bardzo się nie przygotowywałam, szczerze powiedziawszy. Na żywioł, na żywioł, żeby była fajna zabawa.
Chciałabyś kogoś pozdrowić?
Bardzo serdecznie chciałabym pozdrowić panią Pikor, która jest moją ulubioną nauczycielką chemii, no i mamę i tatę.
Jak wspomina Pan swoją studniówkę?
Bardzo miło. Przede wszystkim no, była to studniówka do białego rana, jak chyba prawie każda. A że akurat tak się składało, że mieszkałem w internacie i studniówka była w szkole, jak to w tych czasach było, to mieliśmy, no, można powiedzieć, takie miejsce do wypadu gdzieś tam od czasu do czasu odpoczynku. No wiadomo jakiego. No ale jak, jak najbardziej wszyscy dotrwaliśmy do rana dzielnie, także no niezapomniane to były chwile na pewno i wam tego życzę przede wszystkim też, żebyście pamiętali swoją studniówkę, a nie oglądali jej na zdjęciach później.
Byłeś dzisiaj na siłowni?
Dzisiaj nie.